Dzisiaj pytam was o to, jak wam się udało kogoś, no właśnie, znowu muszę podpowiedzieć to słowo, poderwać, niech będzie, albo zrobić na kimś gigantyczne wrażenie, co zaowocowało jakąś niesamowitą przyjaźnią, znajomością albo miłością nawet, a może długoletnim i długotrwającym związkiem. siedemdziesiąt zero czterdzieści cztery. Damian pisze, no, że jest tutaj pewien problem, bo nie pamięta tego wieczoru, mało tego nie pamięta imienia, ale udało się zdobyć numer telefonu i teraz jesteśmy razem z moją przyszłą żoną i jest idealnie, czyli jednak się opłaciło trochę zaszaleć. Jeszcze ciekawa informacja a propos tego, jak się no, zareklamować, jak zacząć rozmowę i jak potem przekręcić to na swoją korzyść, tak żeby powstała z tego na przykład miłość albo jakaś wyjątkowo gorąca relacja. Jest to pisze e, tak, nie, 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 właśnie zastanawiam się, jak podpisany jest ten S M S, ale dobrze, przejdźmy do treści. Wpadłem do kuchni w pewnej restauracji, takiej szybkiej takiej restauracji siedem lat temu i powiedziałem, szukam kochanki. E, Z tą, która się uśmiechnęła, jestem już po ślubie i mamy dwójkę dzieci. Bardzo ciekawa metoda. Myślę, że niektórzy mogliby spróbować i przekonać się, czy to aby na pewno działa. Natomiast my dzisiaj mamy dla was pięć rad bardzo dobrych i pięć błędów, których absolutnie nie wolno popełnić na pierwszym spotkaniu albo na pierwszej randce. I zaczynamy od tematów, które mogą się pojawić na takim spotkaniu, czyli jakich tematów należy unikać.
Zauważyłem, że kobiety absolutnie nie mają żadnej dyscypliny. Po prostu mówią, co im ślina na język przyniesie. Opowiadają zbyt wiele o sytuacjach, kiedy na przykład ktoś je podrywał. Jeszcze robią opisy pod tytułem no był przystojny, był taki, owaki. Rozumiem, czasami jest to jakieś tam zadziałanie strategiczne. Faceci wystawiają minusa za to.
Daje się komuś kasztan i mówi: przepraszam, czy to twój kasztan?
Dzisiaj czekam na wasze historie miłosne, wysyłane na siedemdziesiąt zero czterdzieści cztery, ale także na sposoby na dobry podryw. No i nagle okazuje się, że niektóre z waszych sposobów to spokojnie nadają się na całkiem przyzwoity scenariusz jakiegoś dobrego filmu. Mniej więcej wyglądałoby tak. Weszłam do toalety, a raczej wyszłam do ta- z toalety. Tutaj jest jakiś błąd, ale to popełnimy, więc wyszłam z toalety, wróciłam, on tam był. Spojrzałam, powiedziałam, Boziu, jaki ty jesteś młodziutki. Okazało się, że jest nieco starszy, ale uwaga, puenta jest taka, że tekst chwycił i to mocno. No i chyba dobrze jest, albo przynajmniej taką mam nadzieję, bo nie wiem, może było. siedemdziesiąt zero czterdzieści cztery to numer es em esowy, koszt jednego es em esa to oczywiście sześćdziesiąt dwa grosze już z vatem. Dzisiaj czekam na wasze sposoby na bardzo dobry, udany, no i oczywiście także owocny podryw. No a już za chwilę kolejna rada, czego absolutnie nie wolno robić na pierwszej randce. dwadzieścia dziewięć minut po godzinie szesnastej, tu radiowa czwórka, no i efekt wow. Dzisiaj o podrywie, czyli o waszych sposobach i waszych metodach na to, aby zawładnąć czyimś umysłem albo czyimś sercem. To już absolutnie obojętne, to zależy tylko czy na krótko, czy na długo. siedemdziesiąt zero czterdzieści cztery. Jest jeszcze jeden bardzo ważny problem, który koniecznie trzeba poruszyć, mianowicie komplementy. Jest pewien y, szkopuł w nich schowany i zawarty, bo komplementy niektórzy mówią, że dobrze jest ładować od razu na pierwszym spotkaniu, czyli na przykład mówić, o jakie masz piękne włosy, jakie masz piękne nogi, ale paradoksalnie jest tak, że każda osoba obdarowana takim komplementem od razu zaprzecza. Czyli jeśli podchodzimy i mówimy, o jakie masz piękne włosy, to ona zawsze odpowiada, nie, myte trzy dni temu. Albo o jakie masz piękne nogi, a ona zawsze odpowiada, mmm, moja koleżanka ma lepsze. No i bądź tu mądry, stosować czy nie stosować?
Kolejną rzeczą, umiejętność przyjmowania komplementów. Jak facet mówi do dziewczyny, masz piękną figurę, pierwsze co ona mówi, nie, muszę trochę schudnąć. Masz piękne włosy, końcówki mi się rozdwajają. Bardzo często kobieta skomplementuje faceta, a on zaczyna narzekać. Bo rozmawiałem o pracy i mówi, że, że go ta praca denerwuje. Powinien choć na chwilę sprawić takie wrażenie tego księcia i chociaż poz- pozwolić jej na chwilę w to uwierzyć.
A uwierzyć, czyli kłamstwo.
Absolutnie nie. Myślę, że gdybyś była na randce z facetem, a on nagle zaczyna ci mówić, wcale nie jestem taki przystojny, w ogóle jestem kiepski. Psuje trochę ten twój wizerunek, który sobie wyobraziłaś.
Jaką metodą, jakim sposobem udało wam się kogoś poderwać? siedemdziesiąt zero czterdzieści cztery. Jak nawiązywać znajomości? Jakim tekstem rzucić na początku? Albo ewentualnie co zrobić, aby ona od razu była zauroczona? siedemdziesiąt zero czterdzieści cztery.
Ja poderwałam chłopaka na Pokemony. Zaczęliśmy się wymieniać, kto zna więcej. W sumie jak już wymieniliśmy wszystkie, to stwierdziliśmy, że chyba jednak coś między nami jest.
Dzisiaj o adorowaniu, uwodzeniu, podbijaniu, oczarowywaniu, ale także i podrywaniu. siedemdziesiąt zero czterdzieści cztery, czyli wasze dobre sposoby, patenty, mam nadzieję, że sprawdzone. No i mam nadzieję, że jakby owocne, że coś się później wydarzyło. No i taki związek cały czas trwa. Jeśli tak się właśnie stało, to koniecznie proszę dać znać. siedemdziesiąt zero czterdzieści cztery. Oczywiście podczas takiego podrywania no, stosujemy wiele metod. Kiedyś kolega mi powiedział, że im mniej skomplikowane, tym zdecydowanie lepiej, ale oczywiście one muszą być tak zwane świeże, czyli nie skopiowane po znajomych, tylko raczej musimy tutaj postawić na kreatywność, czyli wykombinować coś zaskakującego. No i okazuje się, że Monika pisze, że jednak faktycznie coś w tym jest. Im prościej, tym zdecydowanie lepiej. Monika mówi tak. Wystarczy jak rzuci zwyczajne no cześć i odpowiedni uśmiech, no i już, zażarło. No myślę, że to no cześć to jeszcze musi mieć odpowiednią intonację na zasadzie no cześć, to może, nie, chociaż to jest potwornie słabe, to nie do końca w moim przypadku działa. siedemdziesiąt zero czterdzieści cztery, jakie macie sposoby i patenty na dobry podryw? Czekam dzisiaj na wasze pomysły na dobry i udany podryw. Michał z Krakowa proponuje, że podchodzimy do kobiety z chusteczką w ręku, no i dajemy jej tę chusteczkę, no i pytamy, przepraszam, czy ta chusteczka pachnie chloroformem? No i już, podobno to jest udany sposób na podryw. Nie mam zielonego pojęcia, ale może ktoś jeszcze przetestuje i da znać. siedemdziesiąt zero czterdzieści cztery, dobry sposób na podryw.
No i jest jeszcze kolejny bardzo dobry patent na podryw. Wiem, ale dlaczego i skąd wiem, to za chwilę. Ja do mojej...
Nie powiem.
Nie, powiem, powiem. Ja do mojej żony podszedłem w klubie i potargałem jej całą fryzurę. Pomyślałem, albo zagada, albo dostanę w pysk. No i tak gadamy już dziesięć lat. To dziwna sytuacja, ponieważ mam kumpla, który ma dokładnie ten sam patent na podryw. Zawsze czochra, czochra, czochra. Odwraca się i że to niby nie on. I w pewnym momencie jest pukanie w plecy i zaczyna się rozmowa i to, to działa. To naprawdę jest bardzo dobry patent, no.
Ja nie próbowałem, jestem w szoku delikatnym.
Wiesz co, nie... Ja...
Spróbujemy, a
Właśnie ja też. Ja...
Nie.
poczochraj, a nie sprawdzimy.
Ale wiesz co? <laughs> Ale to w klubie, no.
<laughs> A, dobra, sorry.
Wiesz co, ja też zawsze byłem w szoku, ale zawsze mówi, że ciekawie było.
A to nie, to, to w pracy nie działa.
No dobrze, wasze pomysły na podryw siedemdziesiąt zero czterdzieści cztery, a już teraz dobre nowiny w radiowej czwórce. Jak stworzyć genialną, idealną randkę, jak na tej randce rozmawiać, no ale dodatkowo jeszcze jak wyglądać. Okazuje się, że randka to nie tylko rozmowa dwojga ludzi, ale oczywiście także bardzo uważne skanowanie od stopy aż po czubek głowy. I to my jesteśmy skanowani, no ale także nie bójmy się, że my również skanujemy. Można się spokojnie do tego przyznać. Okazuje się, że no, trzeba wiedzieć, jak się ubrać na udaną randkę, na co trzeba zwrócić uwagę i absolutnie jakie ciuchy omijać. O tym już teraz Rafał Żuber z portalu uwodzenie i podryw kropka p l.
Trzecia rzecz, to bym powiedział ubiór albo zbyt ekstrawagancki, albo zbyt skromny. Kobiety są święcie przekonane, że na randkę powinny ubierać się znacznie skromniej niż tak jak facet ją poznał. Ale prawda jest taka, i tu nie ma co się spierać, ona uważa, ja wiem co kobiety myślą, że po prostu no, nie powinno się prowokować, bo jeśli chodzi o to, żeby zwrócić uwagę na, na coś innego, tak? Na coś innego facet i tak zwróci uwagę, a tym bardziej jeśli będzie ładnie ubrana.
Tu radiowa czwórka i Efekt Wow. Dzisiaj o bardzo udanych i fajnych randkach. Jak je przygotować, jakich błędów na takiej randce absolutnie nie wolno popełniać. O tym dzisiaj do godziny osiemnastej mamy kolejny błąd, no i kolejną radę, na co musicie zwrócić szczególną uwagę. Mówi się, że kobiety na randkach bardzo mało jedzą, ale to dlatego, że nie wypada jeść dużo na przykład. No, trzeba pamiętać, że umiar no to bardzo dobra myśl i cenna y, zasada, że wszystko musi być z umiarem.
Brak umiaru. Miałem raz taką sytuację, że otworzyłem wino. To wino okazało się za, za małe. Jak już się kończyło, dziewczyna zaapelowała, że zaraz się zejdzie po następne wino. Skończyło się na tym, że <laughs> skończyła w łazience po prostu zwracając to wino. To nawet w klubach nie chce się rozmawiać z takimi kobietami, bo zwyczajnie no, kobiety nie lubią pijanych facetów, ale w drugą stronę też to działa.
Brak umiaru. A czy kobieta powinna dużo jeść na randce? Bo dziewczyny myślą, że powinny mało jeść.
Niedobrze myślą.
<laughs> Gdyby to była restauracja ze szwedzkim stołem.
No ale jak sobie nawala na talerz aż z górką, to chyba też niedobrze.
No niedobrze, no absolutnie nie. Dziwnie się na to patrzy po prostu.
I jeszcze trzeba pamiętać o jednym, trzeba, trzeba umieć ładnie opowiadać i także dobrze słuchać. To również bardzo ważna zasada i o niej już za chwilę. Czy kobiety lubią być bajerowane? No podobno tak, ale brak umiejętności ciekawego opowiadania, no niestety może mężczyźnie nie wyjść na dobre. Bajerka to oczywiście rzecz bardzo ważna, ale trzeba pamiętać, że kobiety bardzo lubią słuchać.
I ostatnia jest, uważam, brak umiejętności zainteresowania kobiety swoim życiem. Można powiedzieć, jechałem rowerem, a można powiedzieć, ach, a teraz mi się przypomniała jedna historia. Zawsze mi się marzyło, żeby pojechać przykładowo z mojego miasta rodzinnego do jakiegoś i tutaj jakąś historię fajną wpleść, opakować tą historię w wiele takich emocjonalnych opisów. I kobieta będzie, będzie słuchała, bo kobiety lubią słuchać.
Czyli takie historyjki trochę.
Oczywiście, że historyjki.
Kobiety na to lecą?
Oczywiście, że lecą. <laughs> Jak kobieta mówi, uwielbiam ciebie słuchać, mógłbyś tak mówić wiecznie, opowiedz coś jeszcze, to znaczy, że jest dobrze. Uwielbiałem słuchać.
Takie mam wrażenie, że nasza reporterka Ania Hardej dała się trochę zbajerować. siedemdziesiąt zero czterdzieści cztery o waszych pomysłach i o waszych sposobach na udane podrywy, czyli jak zagadać, jak poznać drugą osobę, no i jak zrobić najlepsze wrażenie na niej, na takie wrażenie, że będzie chciała spotkać się z nami jeszcze raz i potem jeszcze raz, a być może spędzi z nami całe życie.